Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Jak się macie, moi drodzy? Słuchajcie, to nie jest nowy temat, świeży temat, to o czym teraz powiem. To w zasadzie zostało ogłoszone w tym momencie, kiedy to nagrywam, to tak 5 dni temu, więc uznajmy, że tydzień temu. Ale jeśli mam być szczery, to nie widziałem tutaj za dużo informacji na ten temat takiego poruszenia w internecie, co jest dla mnie dość mocno zaskakujące, dlatego że mówimy o Silent Hillu, bo dokładnie 12 czerwca, moi drodzy, na Twitterze, no i tam w innych swoich social mediach, nasze rodzime Bloober Team pochwaliło się, że wiecie, mgła gęstnieje i że pracują oni nad remake'iem pierwszej części Silent Hill. Zaczęli tą współpracę i sami się mogli pokazać od części drugiej i dopiero teraz przeskakują do części pierwszej. I jest to genialny, naprawdę niesamowicie mądry ruch, no bardziej Konami bym powiedział, niż faktycznie Blooberów, bo oni tam za dużo do powiedzenia nie mieli, poza tym po prostu jak pewnie tworzą te gry. Ale to Konami decydowało, że zaczyna robić remake właśnie za pośrednictwem Bloober Team i zaczyna od części drugiej i dopiero teraz, jak zobaczyli, że to się przyjęło, że to było dobre, że to się sprzedało, przechodzą do części pierwszej. To jest naprawdę, jeśli mam być szczery, strategiczny geniusz Konami, no które, no cóż, renomę ma taką, jaką ma. Ja cały czas uważam, że się za nimi straszny smród ciągnie, szczególnie po przygodach z Hideo Kojimą. No i Konami też ma takie dość paskudne, albo przynajmniej miało kiedyś paskudne przygody z różnymi influencerami, recenzentami i tak dalej. Lubiło mieszać na YouTubie, że tak powiem, i dla mnie oni są bardzo tacy szemrani, ale pod tym względem akurat jeżeli mówimy o czysto biznesowej strategii i podejściu do tego, jak wybadać rynek, to według mnie zrobili oni naprawdę świetną robotę. No bo z jednej strony można by było się zastanawiać, że skoro chcą robić remake pierwszej, ogólnie Silent Hilli starych, bo to już chyba zapowiada się, że będziemy mieli tak samo remake pewnie trójki, no nie wiadomo jak tam te dalsze części, ale wydaje mi się, że pełną trylogię już Bloober Team nam opracuje. Druga część jest robiona, pierwsza część jest właśnie robiona i trzecia część będzie robiona. Dziwna kolejność, bo dziwna kolejność, ale jest w tym pewien myk. No bo gdyby się nad tym zastanowić, gdyby tak wziąć pod uwagę jakieś pełne statystyki, co prawda ja to biorę oczywiście z Instytutu Danych z dupy, biorę to trochę na logikę, to która część serii jest bardziej kochana, powiedzmy, przez fanów? Która miała największy wpływ na rozwinięcie się całej serii? Która była bardziej dostępna? No właśnie, Silent Hill 2. Z wielu względów. Zacznijmy może od podstaw. Pierwsza część Silent Hilla, wydana 23 lutego 1999 roku, wydana była tylko na PlayStation 1, PSX-a, Szaraka, jak go tam nazywamy.
I problem jest taki, że no nigdzie więcej nie można było tego kupić. Okej, dobra, jasne, w wersji tam kupna z PSN Store można było to kupić na trójce, w takiej wstecznej kompatybilności i tak samo na PSP-ku, ale to wszystko. To cały czas jest jedna niebieska platforma i to jako staroć. Silent Hill 2? No już troszeczkę inaczej. Oczywiście było PlayStation 2, po drugie było to na Xboxach, no i po trzecie było to też dostępne na PC-tach. Była ta wersja nawet chyba ta HD Collection czy coś takiego, niezbyt udana, ale ważne, że była. Poza tym nawet poza tym HD Collection to można było grać na PC-cie. Ja wiem, że ja będąc szczeniem jeszcze na starym swoim PC-cie, nie wiem, pierwszym czy drugim, mogłem ogrywać Silent Hill 2 i obsrałem gacie, całego go wtedy nie przeszedłem. Potem dopiero na Xboxach gdzieś obchodziłem to właśnie w tej wersji klasycznej. Do czego zmierzam? Do dużo większej ilości osób najpierw trafił Silent Hill 2. Dla wielu osób Silent Hill 2 było pierwszym Silent Hillem, który został ograny. I faktycznie, gdybym miał zapytać ludzi, to wydaje mi się, że zdecydowana większość ludzi powiedziałaby, że pierwsze co pamięta, to właśnie dwójka. Nawet muzyka, zobaczcie pod tym względem, że o ile faktycznie cała ta pierwsza chyba trylogia była robiona przez Akirę Yamaokę, jak nawet nie dalej, niespecjalnie to śledziłem, i jedynka ma naprawdę niesamowity vibe tych gitarek tam grających i tak dalej, to wydaje mi się, że Theme of Laura z drugiej części był bardziej popularny. No, mi ogólnie bardziej to leży, to jest akurat bardzo czysto subiektywne, ale wydaje mi się, że dużo bardziej też się wbił w mainstream niż ta jedynka. I takie porównywanie tego wszystkiego po prostu wydaje się wskazywać, że wydanie remake'a najpierw na tą bardziej bezpieczną grę, czyli właśnie Silent Hill 2, które dużo większej ilości ludzi się tak naprawdę kojarzy z tymi wczesnymi latami, kiedy ta gra straszyła, zresztą pewnie straszy i do tej pory, no było strategicznie dobrym posunięciem. Konami wybadało grunt na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, czy ludzie tego chcą, no i okazało się, że chcą, a po drugie wybadało, czy Bloober Team sobie z tym poradzi i Bloober Team sobie z tym jak najbardziej poradził. Więc teraz Konami nie dość, że wie, że jest grunt pod to, żeby wydawać remake części pierwszej, to wie też jeszcze, z kim to robić. Same plusy dla nich, oni wchodzą, że tak powiem, w bardzo bezpieczny sposób w remake tej jedynki. No bo jakby też nie patrzeć, Bloober Team jak najbardziej wykonało świetną robotę, bo z jednej strony, według mnie, zresztą możecie obejrzeć moją recenzję na tym kanale, sprawiło, że Silent Hill to nadal był Silent Hill z wieloma rzeczami dodanymi, nawet jeśli ktoś pamiętał całą grę, no to i tak mógł się poczuć trochę jak na nowo. No miasto było absolutnie genialnie zaprojektowane. W ogóle nadal ta właśnie atmosfera, coś co jest chyba jednak najważniejsze w horrorach, bo możemy sobie gadać o klimaciku, nie?
w różnych grach, ale akurat chyba w horrorach ten klimacik, to jak to jest wszystko budowane, no to jest najważniejsze i dlatego może ja wybaczyłem też trochę taką clunky walkę, no bo walka jasne, potrzebowała nieco więcej dopracowania, być może opracowania nawet od nowa, to jest coś, na co ludzie chyba najbardziej narzekali, ale no jeśli mam być szczery, to nie był to dla mnie taki game breaker, jeżeli chodzi o tą walkę, no zresztą jeszcze raz mówię, przypominam o swojej recenzji. Więc pod tym kątem Bloober Team na pewno dowiózł. No i teraz przed nimi zadanie, czyli jak wydać jedynkę, co w niej zrobić. I to akurat będzie dla mnie też dużo ciekawszym doświadczeniem z tego względu, że ja pamiętam bardzo troszeczkę jedynkę. Ja wiem, że pewnie będą takie pojeby jak kolekcjoner CN, co to pewnie jedynkę to zna na pamięć krok po kroku i tak dalej. Ja z jedynki pamiętam tylko i wyłącznie fragmenty. No pamiętam, jak się zaczyna, że od tego wypadku, że Harry, tak, czy Henry, już nie pamiętam, szuka adoptowanej jej córki, czyli Cheryl. Spotykamy tą policjantkę w tym barze, ten bar pamiętam, ale jest coś, co mnie strasznie intryguje. I to można postawić jako takie pytanie, jak Bloober Team z tego wybrnie, albo po prostu jaką decyzję podejmie, bo no Silent Hill 1 też miało swoją kontrowersję, czyli etap w szkole podstawowej i tam w amerykańskiej wersji były szare dzieci czy demoniczne dzieci, to się tak nazywało, to były takie człekokształtne, dość mocno niewielkich rozmiarów postaci. Tak więc tak, to miało w domyśle i ze względu na lokację raczej mówić nam, że no cóż, to są dzieci. Potem to zostało zamienione chyba w wersji europejskiej, w ogóle japońskiej, w mumblerów. To już wyglądało jak takie małe szkarady, takie właśnie impy czy coś takiego i no nie robiło to już takiego mocnego wrażenia i dlatego zaskakuje mnie to, że w jednej z ekranizacji, nie ekranizacji, nie pamiętam już z którego roku to był Silent Hill, no to zrobili totalnie zajebistą scenę, jeżeli chodzi właśnie o te dzieciaki z Silent Hilla i o ile te filmy są no jakie są, tak ten fragment, ta scena to była akurat bardzo fajna. To jest coś, co ja mogę obronić z tych filmów. No i właśnie pytanie, w którą stronę pójdzie Bloober Team. Czy w stronę mumblerów, czy bardziej tych szarych dzieci chyba. No naprawdę z pamięci mi to wyleciało. Chociaż biorąc pod uwagę to, że jedna znamienita scena, w której, no widzicie, nie można nawet na YouTubie użyć tego słowa, to można powiedzieć, że scena zbyt intensywnej, jednostronnej miłości piramidogłowego do tych poczwórnych nóżek, no została tam ocenzurowana. Ona akurat miała dość duże znaczenie, jeżeli chodzi o story i tam były kontrowersje o to, że zostało to ocenzurowane, bo jednak żyjemy w trochę bardziej pojebanych czasach, a w takich cenzorskich czasach niż te, no, 25 lat temu, a niemalże 26 lat temu, że wydaje mi się, że Blooberzy pójdą bardziej w mumblerów. Ale jestem po prostu ciekawy, być może jak zobaczymy jakieś zwiastuny i będzie akurat ten element tam pokazany, no to będziemy już mieli swoje odpowiedzi. Nie wiem jak was, ale mnie bardzo cieszy powrót również do Silent Hilla 1, ponieważ dla mnie będzie to dużo bardziej niezbadany i niezapamiętany tytuł niż z dwójki, bo z dwójki nawet grając w remake'a, no to pamiętałem co gdzie powinno mniej więcej być. Mówię o strukturze fabularnej, jaka jest mniej więcej symbolika, no ale znowu nie tak jak inni potrafili to zapamiętać albo to zrozumieli po prostu dużo lepiej. Dlatego ja w Silent Hilla 1 będę wchodził niemalże jak w nową grę. To jest tak, jakbym kojarzył tylko logo, tytuł, ale nawet nie wiedział, o czym ta gra do końca jest. Więc no to jest usprawiedliwione tym, że ja Silent Hilla to widziałem tylko grając u kolegi przez, nie wiem, tam 2 godziny i to jest wszystko, no bo później to już nie miałem jak się do tej gry dobrać. Ostatnio nawet, jeszcze nie zrobiłem filmu z Pixel Heaven, mogłem kupić Silent Hilla 1 Mint Condition, doskonały stan, no tylko że było to wycenione na 850 zł, tak więc jednak zabolał mnie ten portfel i tego nie zrobiłem. I w sumie czuję się z tym dobrze, jeśli mam być szczery. I to było wręcz idealnie wyczute, bo gdybym to kupił i dosłownie jakbym wrócił i zobaczył, że Bloober Team ogłasza, że robi remake'a, to bym sobie chyba sam po łbie strzelił. <laughs> Tak więc nawet był win pod tym względem. Ale naprawdę będę czekał. Zaskakuje mnie, że to było aż tak mało pokryte, przynajmniej nie rzucało mi się to tak bardzo w oczy. Ale według mnie jest to duża wiadomość. Gratulacje dla Bloober Team i życzę powodzenia, żeby to poszło właśnie w dobrą stronę, żeby to był minimalnie tak dobry remake, jakim jest według mnie remake Silent Hilla 2. Ale jeszcze po drodze mamy przecież Kronosa, którego jestem cholernie ciekaw. Tak więc tutaj chłopaki, można powiedzieć, i dziewczyny się ładnie rozwinęli, no bo roboty przed nimi niemało. Cały czas obstawiam, że remake trójki również będzie robiony za jakiś czas, po wydaniu oczywiście i Kronosa, i remake'u Silent Hill 1. Wydaje mi się, że tego remake'a to się będziemy mogli spodziewać albo gdzieś pod koniec 2026 roku, albo na początku 2027 roku. To są tylko moje zgadywanki, nie podparte niczym poza faktycznie jakimś takim hunchem. No i zobaczymy, jak będzie. Co wy sądzicie, moi drodzy, na temat tego właśnie pomysłu? Spodziewaliście się remake'u jedynki? Jest to dla was zaskoczeniem? Jak myślicie, czy będzie remake trójki? Tutaj zapraszam was do dyskusji. I jak zawsze zapraszam was również do komentowania takich materiałów, szczególnie jeżeli chodzi o feedback, ponieważ to jest jeden z tych materiałów, w których nie mam w ogóle scenariusza, po prostu siadam przed kamerą i gadam. To jest być może pokłosie takiego trochę codziennego streamowania, tak więc troszeczkę gadka się rozwija. Jakby nie było, liczę na wasz feed, liczę na wasze pytania, liczę na wasze odpowiedzi na moje pytania i widzimy się już niebawem. Cześć!